Czy może istnieć państwo w ogóle bez długu publicznego? No pewnie, że może. Zawsze możesz sobie kupić nowe obligacje od ministra, ponieważ on emituje je w sposób regularny. Poza tym, gdyby był ten scenariusz likwidowania tego długu, no to ci wszyscy inwestorzy by się zapłakali.
Próbowałem już parę razy zrobić to, żeby w kamerze wyszło dobrze. Jak autor podcastu czy współautor podcastu zaczyna i mówi: o waszych portfelach będziemy dzisiaj rozmawiać i zaciera ręce, bo o czym Polak najbardziej lubi pogadać? O kasie innych Polaków, prawda? Ile mają, na co wydają. I okazuje się, że jesteście naprawdę doskonałymi, szanowni widzowie, słuchacze, widzki, słuchaczki, inwestorami w obligacje państwa. Czyli okazało się, że nie idę już z kasą do banku, nie tylko, ale idę sobie do rządu i mówię: pożyczę ci.
Mhm. Tak, jestem sympatyczny w tym roku, że ci pożyczę, tak.
Piękna sprawa. I wydawać by się mogło...
A ty mi oddasz z odsetkami.
<laughs> Wydawać by się mogło, że to naturalne i zawsze można było tak zrobić, ale ostatni raport NBP pokazuje, że gospodarstwa domowe, konkurując z funduszami emerytalnymi, inwestycyjnymi, ale także zagranicznymi inwestorami, są na pierwszym miejscu. Zainwestowali całkiem nieźle w obligacje.
Tak, i to jest... Znaczy, nie można powiedzieć, że to jest nowa rzecz, bo rzeczywiście ta możliwość po naszej stronie jest od wielu lat i z niej korzystamy. Natomiast ostatnio tak jakby w większym stopniu. I też można się zastanawiać, skąd to się wzięło. Mowa oczywiście o obligacjach detalicznych. Jeśli chodzi o te wszystkie inne podmioty, to one są na innym rynku, czyli kupują obligacje od ministra finansów jakby bezpośrednio na aukcjach. Natomiast dla nas, dla osób fizycznych jest wydzielony taki osobny sektor, można powiedzieć, na tym rynku, bezpieczniejszy, czyli obligacje detaliczne.
Ale nominalnie detaliści wygrywają, prawda?
I
Dobrze rozumiem? Per miliardy złotych zainwestowane w te obligacje.
w ostatnim miesiącu kupiliśmy obligacji my, osoby fizyczne, za ponad 10 miliardów złotych i rzeczywiście w tym miesiącu chyba był jeden przetarg dla tych innych dużych, że tak powiem, inwestorów i tam chyba nie było 10 miliardów, tylko było troszeczkę mniej. A poza tym tamta kwota się rozdzielała na kilka tych grup, tak?
No właśnie.
Czyli banki, fundusze, inwestycje, <laughs> inwestorzy zagraniczni.
Polak górą.
Więc rzeczywiście, ale to chyba pierwszy raz w historii takie coś było. A to mnie zaskoczyłeś teraz, bo nie myślałem o tym w tym kontekście, rzeczywiście.
I stąd właśnie lądujemy z tym.
No.
Szukam naprawdę takiej dumy.
Czyli jesteśmy najważniejsi, jesteśmy z punktu widzenia ministra Domańskiego.
Jesteśmy duzi. Niby drobni gracze, jak się mówi czasami na giełdzie papierów wartościowych, ale drobni gracze zsumowani robią naprawdę dużą różnicę. I teraz ważne jest to, co powiedziałeś, można było zawsze kupować obligacje.
No tak, no kiedyś nawet była ulga podatkowa w latach 90. jeszcze.
Ale w ostatnim czasie rzeczywiście zaczęliśmy się zwracać ku nim, jak chyba inflacja była tak duża, że pieniądz leżący w banku tracił wartość bardzo, <laughs> mówiąc czule, dynamicznie. Trzeba było szukać rozwiązań.
Tak, bo już jakiś czas temu wymyślono, że część z tych obligacji detalicznych będzie oprocentowana inflacją, czyli będzie jak gdyby zabezpieczać nas przed tą inflacją, bo to oznacza, że jeśli ta inflacja rośnie, to wtedy to oprocentowanie tych obligacji też będzie rosnąć. I stąd chyba się wzięło To zainteresowanie obligacjami. Poza tym był przez chwilę takie zamieszanie polityczne, jak się okazało, że premier Morawiecki inwestuje w te obligacje. Niektórzy, mam wrażenie, troszeczkę nie do końca zrozumieli, o co chodzi i zaczęli go o to oskarżać, chociaż nie ma w tym nic złego. Natomiast zrobiło się głośniej w mediach, więc pewnie część ludzi sobie pomyślała, a o co chodzi, prawda?
O! Bankowiec w obligacje, idę za nim.
I sprawdzili i może im się spodobało i zostali przy tym pomyśle inwestycyjnym. Mam wrażenie, że w ostatnim roku w ogóle mieliśmy takie apogeum, jeśli chodzi o opłacalność inwestowania w te obligacje, bo mówiłem, że część z nich jest uzależniona od inflacji, ale to jest takie trochę tricky, ponieważ jak kupujesz na przykład, jak na przykład dzisiaj miałbyś kupować, czyli w lipcu, tak, kupować te obligacje, czteroletnie albo dziesięcioletnie, one są, ich oprocentowanie jest uzależnione od inflacji. I to jest tak, że to, że jest oprocentowane uzależnione od inflacji, oznacza, że bierzesz tą inflację, którą znasz, którą GUS podał, a ona jest za minione 12 miesięcy. Tak? Inflacja za czerwiec była ostatnio podawana, czyli to jest od czerwca 2023 do czerwca 2024. Natomiast to oprocentowanie będzie ci przynosić profity w przyszłości, w kolejnym roku. I to, że inflacja w poprzednim roku wynosiła ileś tam, absolutnie nie oznacza, że w kolejnym roku będzie wynosić dokładnie tyle samo. Jest to przesunięcie w czasie, prawda? Więc tutaj jest takie troszeczkę zawsze ryzyko i to ryzyko jest dla ciebie dodatkowo na plus wtedy, kiedy inflacja spada. Bo jak spada, to w poprzednim roku była większa niż będzie teraz, prawda? A dokładnie z taką sytuacją mieliśmy w ciągu właśnie ostatnich 12 miesięcy, czyli można było się załapać na oprocentowanie rzędu 15%, 12%, bo przecież tak duża była inflacja kilkanaście miesięcy temu.
Tak. Nie pamiętają najstarsi, ale było.
A potem się okazywało, że w kolejnych 12 miesiącach ta inflacja wyniosła 2% albo 3%. I realnie dostawałeś kilkanaście procent w skali roku odsetek, czyli coś absolutnie niewyobrażalnego jeszcze kilka lat temu i coś, co rozkłada na łopatki wszystkie inne formy oszczędzania i inwestowania tak zwanego bezpiecznego, tak? No bo oczywiście można zarobić jeszcze więcej w akcjach albo w kryptowalutach, ale tam ryzyko jest nieporównywalnie większe.
Tak.
Jest zdecydowanie to jest coś innego, nie?
I to jest też dobry moment, żebym zapytał cię o wątek, który poruszyłeś. Na rynku obligacji są, powiedzmy, w dużym uproszczeniu dwa światy. Jeden ten indywidualny i jeden ten, nazwę go korporacyjny. Ten indywidualny, powiedziałeś, jest bezpieczniejszy. Co to znaczy?
To znaczy, że jeśli chodzi o ten duży, czyli tych dużych inwestorów, inwestorów zagranicznych, oni kupują od ministra finansów obligacje, które potem są notowane na rynku po prostu. Można, nazwijmy to giełdą, chociaż to nie do końca jest giełda papierów wartościowych, chociaż na giełdzie obligacje też są notowane, ale tam niewiele się na nich dzieje. W każdym razie one są na rynku, więc występuje w ich przypadku tak zwane ryzyko rynkowe, które polega na tym, że jak się zdarzy jakaś katastrofa albo krach, to one mogą potanieć po prostu, mogą stracić na wartości. I wtedy paradoksalnie możesz na bezpiecznej inwestycji stracić trochę pieniędzy.
Czyli nie masz gwarancji.
Nie masz gwarancji. To jest mało prawdopodobne i najczęściej tak się nie dzieje, ale nie można tego wykluczyć, nie masz gwarancji. Czasami to się zdarza. Czasami się zdarza tak, że te obligacje też drożeją na tym rynku i wtedy zarabiasz nawet to znaczy zarabiasz odsetki, a do tego jeszcze dodatkowo to, że one podrożały. Więc tutaj to ryzyko jakby się rozkłada w dwie strony. W każdym razie tam jest taka możliwość. Natomiast jeśli chodzi o obligacje detaliczne, one nie są notowane na żadnym rynku. To jest ich bardzo ważna, kluczowa cecha. Je po prostu kupujesz od ministra, masz je zapisane na rachunku i minister ci dopisuje odsetki każdego dnia, grosz po groszu. I tyle. I tak właściwie te obligacje nie mają żadnej ceny rynkowej, ponieważ nie są notowane na żadnym rynku. Po prostu to jest takie, doliczane są ci odsetki. Jeśli chciałbyś je sprzedać, to możesz je sprzedać. Tylko że wtedy tak jakby minister z powrotem od ciebie je odkupi i umorzy te obligacje i one wtedy znikną. Można to zrobić. On to kosztuje, płaci się za to prowizję w wysokości, to zależy, które to są obligacje, ale jeśli chodzi o te krótsze, czteroletnie, tam jest 0,7%, a dziesięcioletnie 2%, co czasami się opłaca, bo...
Czyli trochę jak zerwanie lokaty w banku.
Ale mam wrażenie, że lepiej, no bo tracisz tylko część zysków. Niezbyt dużą, mam wrażenie, tak? No bo jeśli na obligacjach dziesięcioletnich w tej chwili sprawdzę, w ciągu pierwszego roku dostajesz 6,8%, a za zerwanie płacisz 2%, to jeśli zrobiłeś to po roku, to 4,8 ci zostaje. No to jest i tak 4,8 to jest lepiej niż w większości banków, mam wrażenie. W bankach można spotkać czasami lepsze lokaty, ale warto zwrócić uwagę na to, że one są obwarowane najczęściej dodatkowymi warunkami. Znaczy możesz dostać 5% w banku na lokacie, ale wtedy musisz założyć konto, musisz przelewać tam swoje wynagrodzenie najczęściej, musisz dokonać iluś tam transakcji, a jak nie, to wtedy nie będziesz miał 5%, tylko 3,5% na przykład, tak? Tam są, a tutaj nie masz żadnych dodatkowych warunków. Tutaj po prostu minister ci tyle płaci, bo potrzebuje pieniędzy, bo ma deficyt, musi go skądś pokrywać, więc jesteśmy dla niego bardzo cenni w tym momencie.
Uśmiecham się, bo i teraz będzie uwaga trochę za długa, już od razu ostrzegam, ale myślę ciekawa dla nas na pewno, wierzę, że dla słuchaczy też dygresja. Na niedawnym koncercie Taco Hemingwaya na Stadionie Narodowym stałem w kolejce z córką po coś do picia. I słyszę, jak ktoś mnie, słyszę i czuję, jak ktoś mnie dotyka, odwracam się. Pan Jarosław? Ja mówię, no tak. To ja wam powiem, mam do pana jedną ważną rzecz. Jestem stałym słuchaczem Ekonomicznie. Jestem studentem SGH. Pisałem pracę zdaje się magisterską, w ogóle o tym, jak można przewidzieć wyniki gamingowe. I byłem słuchaczem, bo idąc na studia traktowałem...
Ale jakie wyniki gamingowe? Znaczy, jeśli chodzi o zakłady sportowe?
Nie wchodziłem w szczegóły. Tak, chodziło o to, że ta praca pokazywała, że można to zrobić i on udowadniał jak, ale co było mega interesujące dla mnie, że ktoś traktował naszą audycję jako część edukacji swojej, co jest ważne.
Mhm, okej.
On mówi, teraz na przykład dotykacie czasem rzeczy, które są dla mnie już oczywiste, bo skończył SGH, ale wtedy to było ważne. I teraz po co ja robię tę dygresję? Bo chcecie zapytać, albo chciałbym tym naszym słuchaczom, którzy pomyśleli sobie, słuchając od początku audycji, o, obligacje skarbowe, pójdę w to. To jest dług, prawda? Dla tych, którzy się na tym znają, to pewnie to jest oczywiste, stąd dygresja, ale generalnie to jest dług.
Dług państwa. Tak.
Państwo, sprzedając te obligacje, pożycza tak jakby u nas kasę.
Tak. Tak, to jest dług państwa, tak.
Okej.
A jak my kupimy ten dług, czyli damy ministrowi pieniądze, to dla nas to są aktywa, czyli dla nas to jest coś, co nam przynosi dochód, a dla ministra to jest koszt, bo tym kosztem dla ministra jest to, że musi nam wypłacać te odsetki regularnie, co robi. Więc i co ciekawe, te odsetki w naszym przypadku są większe niż w przypadku tych obligacji notowanych na tych dużych rynkach. Można by zapytać w takim razie, po co ten minister w ogóle to robi. I mam wrażenie, że robi je to po to dlatego, że warto mieć dywersyfikację w aktywach, ale jak się zadłużasz, to w długu też warto mieć dywersyfikację. Znaczy pożyczyć trochę w kilku różnych miejscach, a nie wszystko w jednym.
Żeby <laughs> u jednego wierzyciela, żeby nie mieć, tak?
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
To po pierwsze. A po drugie, akurat w tym roku i w poprzednim sytuacja naszych finansów publicznych, głównie ze względu na wojnę na wschodzie i konieczność dozbrajania się, co kosztuje kosmiczne pieniądze, ta sytuacja jest taka, że ten deficyt mamy bardzo duży. I była obawa, ekonomiści zupełnie na serio o tym rozmawiali w ubiegłym roku. Jak były wybory i się zmienił rząd i od razu padła kwota, że trzeba setki miliardów złotych, setki miliardów złotych w tym roku trzeba pożyczyć na rynku. I była na serio obawa, czy uda się znaleźć tyle pieniędzy w tym kontekście, czy banki w ogóle tyle mają. Znaczy, że jest ryzyko, że banki już po prostu nie będą miały za co kupować dalej tych obligacji. I w związku z tym pojawiło się takie domniemowanie, że pewnie minister finansów będzie więcej niż w poprzednich latach sprzedawał na rynkach zagranicznych, inwestorom zagranicznym, co się jakby nie dzieje w tym roku specjalnie mocno. Tam były dwie emisje w euro i w dolarach w styczniu, chyba na samym początku roku, ale potem już nie było. No i były też takie dygresje, takie opinie w tych debatach, które się publicznie toczyły, w mediach społecznościowych najczęściej, że może trochę my pomożemy w tych obligacjach detalicznych. Ale większość ekonomistów mówi, że no może tak, ale nie, no właściwie to dlaczego, skąd miałby się wziąć ten wzrost sprzedaży tak naprawdę?
No i widzisz? A?
A tu się okazuje, że to jednak faktycznie działa.
I dochodzimy tą wypowiedzią Rafała do fajnego momentu, o którym plotkowaliśmy sobie, zanim kamery się włączyły. Skąd oni tyle kasy mają? Znaczy wy.
Tak, bo to jest bardzo ciekawe. Jak to się nagle stało, że wydawaliśmy na obligacje detaliczne jeszcze 3 czy 4 lata temu 20 miliardów w ciągu roku, a teraz minęło 6 miesięcy i wydaliśmy prawie 40.
Mhm.
Będzie 80 w skali roku, jak tak dalej pójdzie.
Mhm.
80 miliardów złotych w skali roku to jest naprawdę dużo. To jest połowa deficytu budżetowego tak naprawdę.
Tak.
I skąd są te pieniądze?
No jak?
Nie mam zielonego... Mogę tylko zgadywać.
Z jednej skarpetki, drugiej skarpetki, trzeciej skarpetki, zerwanych lokat w banku.
Mogę tylko zgadywać, skąd to się bierze, bo nie mam zielonego pojęcia.
Tak myślę, no ale nazbierali i poszli.
Znaczy, po pierwsze, ludziom generalnie rosną dochody w Polsce. Rosną płace, to widać we wszystkich danych.
Mhm.
To jest pokłosie inflacji, tak? Najpierw zaczęły rosnąć ceny, ludzie zaczęli się burzyć, że w takim razie też chcą dostawać podwyżki. Dostali je troszeczkę później, więc te pierwsze parę miesięcy tej inflacji to był tak właściwie spadek realny naszych wynagrodzeń, ale w tej chwili jak gdyby staramy się nadrabiać te zaległości, więc generalnie nasze dochody nominalnie rosną. I z różnych badań nastrojów konsumentów wynika, że mamy jakby taką trochę skłonność do odkładania większych kwot niż wcześniej, czyli do oszczędzania w nieco większym stopniu.
Mhm. Kwot.
Po drugie, ciekawi mnie, bardzo chętnie bym zobaczył jakieś dane na ten temat, gdyby ktoś zrobił takie badanie. Bardzo jestem ciekawy, czy nie ma w tej chwili jakiegoś odpływu, nawet niewielkiego, bo wystarczy niewielki odpływ z rynku nieruchomości w Polsce.
Mhm. Ale co, że są fajne ceny, sprzedajemy, żeby...
Nieruchomości przestały drożeć. Może nie sprzedajemy, ale już nie dokupujemy kolejnych mieszkań, tak?
Okej.
Że są bogaci ludzie, którzy po prostu, nie wiem, co roku dokupują kolejną kawalerkę, żeby sobie budować ten swój portfel inwestycyjny.
Tak mi mów.
A teraz się okazało, że najem mieszkań nagle zrobił się mniej opłacalny, bo zrobił się mniej opłacalny i być może paru z nich stwierdziło, że to może tym razem wskoczymy w te obligacje.
Mm.
I to mogą być tak duże pieniądze, że wystarczy garstka tego typu inwestorów i od razu będzie widać różnicę w sprzedaży obligacji, prawda?
Mm. Jasne.
Być może to o to chodzi, bo rzeczywiście na rynku nieruchomości mieliśmy dość sporą zmianę i dość duże zawirowania w ciągu ostatnich miesięcy, polegające na tym, że najpierw bardzo szybko drożało i była euforia, a teraz ostatnio przestało drożeć nagle, tak?
Mm.
I niektórzy z tych inwestorów mogą być tym zaskoczeni i mogą poszukiwać innych form oszczędzania, a mam wrażenie, że ci, którzy inwestują w nieruchomości, oni zawsze to robią ze względu na to, że są absolutnie przekonani, że to inwestowanie, że nieruchomości nie wiążą się z dużym ryzykiem.
Mm.
To jest błędne rozumowanie i mogą się kiedyś na tym sparzyć, ale niemniej jednak to oznacza, że oni niespecjalnie lubią to ryzyko, więc oni się nie przeniosą na giełdę, albo w kryptowaluty, tylko właśnie mogą się przenieść w obligacje, bo one też są mało ryzykowne.
Mhm. Znowu zacieram ręce, nawiązując do pierwszej sceny tego dzisiejszego podcastu, ale dochodzimy do takiego momentu, w którym mamy przerobioną sytuację. Polacy zainwestowali ogromne pieniądze w swoje obligacje i pokonali dużych graczy jak, nie wiem, banki czy inwestorzy zagraniczni.
Znaczy pokonali, to nie jest mecz, nie? To okej, no rozumiem, tak chcesz podbijać, tak.
No wiem, że nie, ale dobrze zabrzmiało. <laughs>
Natomiast chodzi o to, że to może współistnieć, to jedni i drudzy mogą kupować coraz więcej.
Jasne. I właśnie trochę o to cię chciałem zapytać, zanim skoczymy sobie do finału, czyli do tego, no dobra, ale czy wciąż będzie taki dobry czas na kupowanie obligacji, skoro wiemy, że one mają 4 lub 10 lat, czyli wow, duży horyzont czasowy.
Znaczy są też takie obligacje, które mają po prostu stałe oprocentowanie, obligacje trzyletnie i one w tej chwili mają, mam tutaj ściągę, zaraz ci powiem, trzyletnie obligacje w tej chwili dają ci 6,2 w skali roku.
Mhm. Mhm.
I w związku z tym, że to jest stałe na 3 lata, to możesz sobie od razu policzyć, ile dostaniesz pieniędzy z powrotem za 3 lata i to jest, jak zainwestujesz 100 zł, to dostaniesz z powrotem prawie 120. I ktoś może się skrzywić, 120 po 3 latach, 20 zł w 3 lata to mało.
Mhm.
No i rzeczywiście, no, z jednej strony to jest bezpieczne, z drugiej strony to nie są jakieś totalne kokosy, które spowodują, że zmieni się nasz stan majątkowy. No to chodzi tylko o oszczędzanie pieniędzy, żeby one nie traciły na wartości. W tym przypadku nie będą tracić. I te trzyletnie cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem ostatnio, nawet większym niż te oprocentowane inflacją, bo tu masz 6,2 w skali roku, czyli te oprocentowane inflacją wypadłyby lepiej, gdybyś zakładał, że inflacja będzie wyżej niż te 6,2, a raczej nikt tego nie zakłada w ciągu najbliższych 3 lat, więc wychodzi na to, że te trzyletnie w tym momencie się najbardziej opłacają.
Mhm. Tak. Mhm. Rośnie, tak. Mhm.
Są jeszcze roczne i dwuletnie i tam oprocentowanie jest uzależnione od stopy procentowej w Narodowym Banku Polskim. Jak NBP będzie obniżać stopy procentowe, to automatycznie tam też będzie oprocentowanie spadać w kolejnym miesiącu.
Mhm. Mhm.
W tych wynikach za czerwiec było widać dość duży wzrost zainteresowania obligacjami dwuletnimi. Mam wrażenie, że to też może być reakcja na to, że wcześniej pewnie mogli inwestorzy zakładać, że NBP zacznie obniżać stopy procentowe w przyszłym roku. A ostatnio było trochę sygnałów ze strony NBP i prezesa Glapińskiego, że nie, że tych obniżek nie będzie. Więc ktoś sobie mógł pomyśleć, aha, to znaczy, że przez 2 lata to dalej będzie tam na poziomie, te dwuletnie są troszeczkę powyżej 6%, to 6% na 2 lata jest okej, wchodzę w to, nie?
Mhm. Jasne. Ja wejdę z kolei w buty studenta, czyli no, nie tyle uda mnie wiedzę, co naprawdę nie wiem, czy tak jest, że jeżeli ja jestem tym ministrem finansów, który ma swoje zobowiązania i potrzebuje kasy, więc wychodzę na miasto i mówię, słuchajcie, pożyczcie.
Tak.
Mam obligacje, kupcie je ode mnie. Kupują zagraniczniacy, Polacy, w sensie inwestycje polskie, ale te firmowe, a nie indywidualne, bankowe.
Bankowe głównie. Mhm.
I to jest określona kwota, której ja potrzebuję, tak? Czyli ja się mogę jako chcący kupić obligacje zapisać w kolejce na nie, ale może być tak, że nie starczy już dla mnie tej gotówki, którą chce ktoś ode mnie pożyczyć, tak? Czy nie? Czy to jest nieograniczona zabawa?
Znaczy mówisz o takiej sytuacji, że chciałbyś kupić obligacje, a minister powie, a już pożyczyłem tyle, ile chciałem, to już więcej nie pożyczam.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak, no.
Nie, to się raczej <laughs> nie dzieje, no bo zawsze chyba będą potrzeby pożyczkowe. Znaczy to możemy teraz wchodzić w jakąś głęboką teorię i teoretyzować, czy może istnieć państwo w ogóle bez długu publicznego. No pewnie, że może, tylko że jak już ten dług ma, to dojście do tej sytuacji musiałoby oznaczać zlikwidowanie tego długu, czyli spłacenie całego tego długu i spłacenie go nie z nowych obligacji, tylko z jakichś innych dochodów, co najprawdopodobniej oznaczałoby bardzo głęboką recesję w gospodarce i katastrofę, więc żadne państwo tego nie robi, tylko roluje ten dług, czyli spłaca stare długi, pożyczając od nowa, więc to się cały czas odbudowuje i odbudowuje i odbudowuje.
Mhm. Mhm. Okej.
W związku z tym nie ma takiej sytuacji, o której mówisz.
Mhm.
To znaczy zawsze możesz sobie kupić nowe obligacje od ministra, ponieważ on emituje je w sposób regularny. Poza tym, gdyby był ten scenariusz likwidowania tego długu, no to ci wszyscy inwestorzy by się zapłakali przecież, bo co oni by mieli robić z tymi pieniędzmi?
Mhm. O jednej rzeczy jeszcze myślę.
Wiesz, bank musi mieć gdzieś ulokowane te pieniądze, nie może trzymać je w szafce, w papierkach.
No. Nie można ich trzymać w banku. <laughs>
Bank nie może trzymać pieniędzy w banku, dokładnie, więc gdzieś musi to mieć ulokowane, a tam są miliardy złotych ulokowane. W co oni te pieniądze nagle mieliby włożyć, gdyby zniknął ten dług?
Mm. Mhm. Jasne.
To wcale intuicyjnie być może ktoś może pomyśleć, o, nie bylibyśmy zadłużeni, to ekstra. W przypadku państwa to wcale nie byłoby dobre rozwiązanie. Można regulować poziom zadłużenia, ono może być mniejsze lub większe, natomiast drastyczne rozwiązania są zawsze szkodliwe i drastyczne zwiększanie długów jest bardzo ryzykowne, ale zlikwidowanie tych długów poprzez ich spłatę też doprowadziłoby do poważnego kryzysu.
Bo myślę, wyprowadź mnie z błędu, jeżeli w nim jestem, o takich sytuacjach, że wychodzi minister, to raczej dotyczyło rynków zagranicznych i mówi, potrzebuję pieniędzy, ale oni wcale nie chcą od niego kupować, prawda?
Mhm. Nie, zawsze chcą.
Czy taka tak zwana nieudana emisja.
Prawie zawsze chcą.
Mhm.
Znaczy oczywiście zdarzają się, bo to jest kwestia ceny, no zawsze chcą, ale czasami jak są bardziej wystraszeni, to mówią, no dobra, kupimy, ale zapłać nam więcej, czyli wypłacaj nam wyższe odsetki.
Okej.
I wtedy minister się może troszeczkę tutaj zjeżyć, powiedzieć, nie, wiecie co, to tak teraz się boicie, bo tam w Stanach na giełdach są spadki, za chwilę to się uspokoi, wrócimy do rozmowy za miesiąc, za miesiąc będziecie mniej zdenerwowani i sprzedam wam z niższymi odsetkami.
Mhm.
Więc tak to się najczęściej odbywa.
Okej.
Nie ma takich sytuacji, że w ogóle nikt nie chce kupić obligacji. Co więcej, nie może być takiej sytuacji, bo, i nie wszyscy to wiedzą, to jest ciekawostka, istnieje takie coś jak dealer papierów skarbowych.
Masz kupić mój dług. Hmm.
I takimi dealerami są banki w Polsce i na liście tych dealerów papierów skarbowych jest chyba w tej chwili 11 banków. I tutaj chodzi o to, że będąc dealerem, taki bank podpisuje umowę z Ministerstwem Finansów i ta umowa polega na tym, że ten bank się zobowiązuje, że Po pierwsze będzie wystawiał oferty kupna albo sprzedaży na rynku wtórnym, czyli że będzie handlował, bo państwu zależy na tym, żeby te obligacje, które zostały wypuszczone, miały jakąś cenę na rynku.
Mhm.
W związku z tym musi być handel tymi obligacjami na rynku. I on zwykle jest, ale warto się zabezpieczyć, podpisując umowę z kilkoma bankami, że one będą wystawiać oferty na rynek, tak? Żeby przynajmniej można było zobaczyć, co się dzieje z tymi cenami, bo to jest ważna informacja dla ministra, co się dzieje z cenami długu.
Mhm.
Bo jeśli ta cena zaczyna spadać, znaczy, że coś się źle dzieje w państwie, prawda? Więc to jest istotna informacja, dlatego minister o to dba. I w ramach tej umowy z dealerami papierów skarbowych jest też tam napisane, że oni muszą uczestniczyć w tych aukcjach organizowanych przez ministra. I raz na jakiś czas mogą nie uczestniczyć, bo im się nie chce i dochodzą do wniosku, że nie potrzebują w tej chwili więcej obligacji. Natomiast generalnie to jest takie jakby miękkie oczywiście, z tego można się wycofać, ale jednak zobowiązanie się tych banków do tego, że oni muszą, jak minister mówi, robię aukcję, sprzedaję obligacje za 8 miliardów złotych, to oni muszą przyjść.
Mhm. Podoba mi się to.
Więc nie ma takiej sytuacji, że jak coś się stanie, to nikt nie przyjdzie. Może być tak, że przyjdzie tych banków mniej niż zwykle, ale ktoś na pewno przyjdzie.
Bo zobacz, wyobraź sobie siebie, który próbujesz dla swojego własnego pomysłu zebrać gotówkę.
Tak, to jest zupełnie inna sytuacja, tak.
Obdzwaniasz jedną, drugą, trzecią ciocię, a ona mówi nie mam. A gdybym miał takiego dealera, no to ciocia nie mogłaby powiedzieć nie mam. Miałaby <laughs> obowiązek wyłożyć pieniądze i wesprzeć pomysł.
Tak. Tak, a poza tym ty jak osoba fizyczna, jak pożyczasz, to od razu zderzasz się z pytaniem, kiedy oddasz.
Mhm.
Czyli jakby wszyscy przyjmują do tego taką sytuację, taki scenariusz, że to jest jednorazowa sytuacja, dość ryzykowna, bo jak pożyczasz, masz jakiś kłopot, nie wiadomo, co się z tobą stanie, może w ogóle nie oddasz. Więc to w ogóle nie wiadomo, czy to jest dobry pomysł, żeby ci pożyczać. Na rynku długu państwowego jest odwrotna sytuacja. To ci inwestorzy najczęściej przychodzą do ministra i mówią, minister, wyemituj tam coś dla nas, bo by nam się przydało tam. Mamy tutaj wolne 100 miliardów, byśmy włożyli na 5%, ci pożyczymy, weź tu, wyemituj dla nas. Tak się odbywa emisja długu na rynkach zagranicznych. To nie jest tak, że minister w ciemno tam wchodzi. On najpierw tam wypuszcza swoje czułki, które też są bankami, które współpracują z ministerstwem.
Mm. Mhm.
Ministerstwo pewnie trochę płaci tym bankom za to i mówi, tam dzwoni do jakiegoś tam Barclaysa czy innego PKO, sprawdźcie, za ile bym mógł jutro sprzedać obligacje w Stanach.
Mm.
I oni sprawdzają, mówią, słuchaj, słuchaj Barry, tutaj jest minister Domański i chce sprzedać obligacje, za ile weźmiesz?
Okej.
A Barry mówi, daj mi moment. I mówi, no tam 3 miliardy mogę włożyć.
Sprawdzę.
No dobra, dzięki. I tak obdzwaniają 20, znaczy pewnie dzisiaj już nie obdzwaniają, bo mają do tego inne urządzenia elektroniczne.
Mm.
Natomiast to jest tak, że najpierw sprawdzasz, jaki jest popyt i potem do tego popytu dostosowujesz tą swoją ofertę.
Mm.
Żeby nie było tak, że chcesz sprzedać za ileś, a potem przychodzi mniejszy popyt, bo wtedy jest trochę wstyd i siara, że tak powiem, i tracimy na wizerunku.
Jasne.
Czasami się takie rzeczy zdarzają przy jakichś gorących momentach na rynkach, ale zwykle to jest wszystko ładnie ułożone i się bardzo ładnie kręci i zawsze są jakieś obligacje do kupienia i najprawdopodobniej zawsze będą jakieś obligacje do kupienia, bo to jest fundament gospodarki światowej.
A już taka była piękna. Taka była piękna puenta, żeby ograniczyć wstyd, ale kolega, jak słyszycie, jest z innego pokolenia, więc żeby ograniczyć siarę. Panie Rafale, myślę, że z tego powodu też powinniśmy już kończyć tę audycję. Bardzo dziękuję.
Tak myślę. <laughs>